Franciszek Karpiński, autor najpiękniejszej polskiej kolędy Bóg się rodzi, moc truchleje, na wieść o podpisaniu trzeciego rozbioru Polski w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku załamał się i osiwiał w jedną noc. Porzucił poezję i przez kolejnych trzydzieści lat nie napisał już żadnego utworu literackiego. Doświadczył traumy, z której nie podniósł się już do śmierci. Polska zniknęła z mapy Europy. Jeszcze kilka pokoleń wstecz środkowoeuropejskie mocarstwo zostało rozdarte i wchłonięte przez sąsiadów. Dziś sytuacja Polski jest równie dramatyczna. Od dwóch lat działa powołany przez Komisję Konstytucyjną Parlamentu Europejskiego zespół pracujący nad zmianą ustroju Unii Europejskiej. Unia ma być przekształcona w superpaństwo. Efektem centralizacji, przekazania kompetencji państw narodowych na rzecz Unii oraz likwidacji prawa weta będzie unicestwienie polskiego państwa, ubezwłasnowolnienie polskiego narodu. Nie jest to pierwsza próba stworzenia Europejskiej Rzeszy. W dwa tysiące czwartym roku wszystkie państwa członkowskie Unii Europejskiej podpisały traktat ustanawiający Konstytucję dla Europy. Po jego ratyfikacji Unia uzyskałaby osobowość prawną, której dziś nie ma. Stałaby się podmiotem prawa międzynarodowego, którym dziś nie jest. Miałaby prezydenta, ministra spraw zagranicznych, własne wojsko, hymn, flagę. Zniesiono by zasadę jednomyślności w sprawach kluczowych. Powstałoby europejskie państwo. Zniknęłyby istniejące dziś państwa. Nastąpiłaby anihilacja Polski. Na szczęście rok po podpisaniu traktatu ustanawiającego Konstytucję Europejską obywatele Francji i Holandii odrzucili konstytucję w referendum. Sprawa upadła. Narody Europy powiedziały nie, ale rządzący Unią Europejską nie zrezygnowali. Ursula von der Leyen za główny cel swojej drugiej kadencji obrała dokończenie Europy. Superpaństwo ma powstać, czy tego chcecie, czy nie. Jednak tym razem narody europejskie nie będą już pytane o zdanie. Skoro nie dorosły do wizji polityków, nie będzie już żadnego referendum. Wielka Brytania dostrzegła to zagrożenie i zareagowała Brexitem. Polska wstępowała do Europy Ojczyzn, do jednej z wielu organizacji międzynarodowych. Zaś dziś Unia Europejska to uzurpator, który metodą faktów dokonanych odbiera państwom członkowskim władzę decydowania w obszarach, które nie są objęte traktatami. Prawem kaduka przyznała sobie władzę nad polskim sądownictwem, prawo decydowania, który kraj jest praworządny, a który nie. Bruksela robi wszystko, by słabsze kraje uznały wyższość prawa unijnego nad prawem krajowym, wyższość T S U E nad polską konstytucją.
Unia Europejska ustanowiła cenzurę. Zakłada narodom kagańce. Zastrasza swych obywateli niechętnych nielegalnej imigracji. Zamiata kolejne afery korupcyjne pod dywan. Ustępująca rzecznik praw obywatelskich Unii, Irlandka Emily O'Reilly, powiedziała publicznie parę tygodni temu, że Komisja Europejska ma strukturę mafijną, że jej nieprzejrzystość staje się coraz większa, a w gabinecie przewodniczącej Ursuli von der Leyen zasiadają potężni consiglieri. Mianem tym określa się doradców szefa mafii. Europejska mafia powołuje właśnie tarczę demokracji. Komisję, która ma decydować o ważności wyborów w krajach członkowskich. Niewybrani przez nikogo urzędnicy mogą zaakceptować te wybory łaskawie albo wzorem Rumunii wyrzucić demokratyczny wybór do kosza. Oznacza to, że wybór prezydenta Polski w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie zależał od kaprysu urzędników z Brukseli. I jeśli wygra Karol Nawrocki, kto dziś zapewni mnie, że zwycięstwo to nie zostanie unieważnione pod byle jakim pretekstem? To koniec demokracji w Europie. A najgorsze, że po Brexicie rzeczywistą stolicą Unii Europejskiej stał się Berlin. Niemcy dysponują taką przewagą instytucjonalną w Unii, że nawet Francji nie udaje się zablokować umowy Wspólnoty Europejskiej z krajami Mercosur, która zniszczy i francuskie, i polskie rolnictwo. A jeśli drugie najsilniejsze państwo Unii nie jest w stanie bronić swoich interesów, oznacza to realne ubezwłasnowolnienie dwudziestu sześciu krajów na rzecz Berlina. A ja nie potrafię zapomnieć, że dotychczasowe niemieckie pomysły na wspólną Europę kończyły się stosami trupów. Dlatego boję się europejskiego państwa ze stolicą w Berlinie. Boję się Rzeszy Europejskiej. Po klęsce Konstytucji Europejskiej wśród rządzących Unią wygrało myślenie, że jedność można osiągnąć podstępem. Wpisać zmiany małym drukiem, zamieniając ustawy na dekrety, prezydenta na komisarza, ministra spraw zagranicznych na wysokiego pełnomocnika. Jednak nie da się stworzyć Europy, ignorując czy tłumiąc poczucie przynależności narodowej. Przyszłość Unii leży w dobrowolnej współpracy między niezależnymi, suwerennymi państwami. Wyczuwając narodowy opór, lewicowo-liberalny establishment europejski wybrał ucieczkę do przodu, przyspieszenie. A prawdziwa integracja trwa stulecia. Trwałe Unie tworzy się powoli. Unia Europejska stała się narzędziem ekspansji Niemiec. Berlin chce wykorzystać wspólnotę europejską do odebrania nam suwerenności. Kolejny rozbiór Polski ma tym razem dokonać się w ciszy. Czy nastąpi? Niekoniecznie. Dziś w Europie wybory wygrywają eurosceptycy. Euroentuzjaści okopali się w Berlinie i Brukseli.
Być może na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie będziemy musieli powtarzać gestu Franciszka Karpińskiego. Mam nadzieję, że nie dożyje finis Poloniae. Świat stał się dziś bardzo dziwny. W Polsce przed wyborami ateiści śpiewają kolendy, Klaus Schwab daje Europejczykom do jedzenia robaki zamiast mięsa, a dzieci kastrują się w obronie klimatu. Ktoś kiedyś powiedział, że w obecnej sytuacji geopolitycznej Polska może istnieć tylko dzięki działaniu Bożej Opatrzności. I tego sobie i słuchaczom życzę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.